Siemanko wszystkim użytkownikom komputera. Dzisiaj zobaczymy, jak wpiąć dysk S S D do złącza M dwa. Choć temat wydaje się naprawdę prosty, no bo co to za sztuka wpiąć urządzenie do pasującego interfejsu na płycie głównej, to jednak zanim pobiegniesz do sklepu wydać swoje ciężko zarobione P L N-y, upewnijmy się, że nowy nośnik danych będzie obsługiwany przez Twoją płytę główną oraz jak wygląda to w praktyce. Zapraszam na film.
W pierwszej kolejności udajemy się na stronę producenta swojej płyty głównej i tam w odpowiedniej sekcji powinna znajdować się lista urządzeń kompatybilnych. Dla przykładu posłużę się swoim warsztatowym komputerem, w którym znajduje się płyta główna ASRocka i jak widać dysk Samsung dziewięćset osiemdziesiąt nie znajduje się w ogóle na liście przystosowanych urządzeń, ale sądząc po ilości wpisanych dysków, to wnioskuję, że ta lista już bardzo dawno nie była aktualizowana i dlatego zaglądamy do instrukcji, zwracając na czynniki, które będą mieć kluczowe znaczenie na pracę nowego dysku. Przede wszystkim, która generacja P C I Express jest obsługiwana, liczba linii interfejsu oraz czy protokół N V M E będzie również poprawnie obsługiwany przez sterownik płyty głównej. Następną istotną rzeczą jest rozmiar dysku, bo o ile szerokość naszego nośnika M dwa jest taka sama, to długości są już różne. Można przyjąć, że popularnym rozmiarem nośników N V M E jest właśnie dwadzieścia dwa osiemdziesiąt, ale nie jest to regułą. Kolejną ważną rzeczą jest rodzaj klucza, tak zwanego złącza krawędziowego, znajdującego się na dysku. Chodzi tu o takie wcięcie, które umożliwia fizycznie umieszczenie dysku w odpowiednim złączu M dwa.
Jeżeli wszystkie parametry płyty głównej spełniają wymagania, to już na tym etapie możemy zakupić przez nas wybrany dysk S S D. Natomiast dla użytkowników, którzy chcą umieścić na swoim pokładzie tego typu nośnik danych, ale płyta główna nie posiada złącza M dwa lub nie spełnia wymagań, to nic straconego. Możecie skorzystać z adaptera, o którym powiem nieco więcej z jednym w kolejnych odcinkach.
Kolejnym krokiem będzie instalacja nośnika danych w komputerze, ale zanim to się stanie, musimy się dowiedzieć, do którego złącza M dwa podepniemy dysk. A to dlatego, że interfejs najprawdopodobniej będzie dzielił wspólnie linię z gniazdami SATA i jeżeli mamy inne urządzenia podpięte do tych interfejsów, to niektóre z nich przestaną nam działać na rzecz nowego podpiętego dysku.
Znów posłużymy się instrukcją i czytamy, że złącze M dwa znajdujące się przy procesorze dzielą linię SATA zero jeden, a drugie złącze dzieli natomiast gniazdami SATA cztery i pięć. Na obu złączach M dwa moja płyta główna dysponuje taką samą przepustowością, dlatego decyduję się podłączyć do interfejsu oddalonego od procesora. Natomiast urządzenia podpięte przez kabel do gniazda SATA cztery pięć muszę przepiąć w inne wolne miejsca. Aby sprawdzić, jakie urządzenia znajdują się pod tymi numerami, najlepiej to zrobić udając się do BIOSu i tam odczytamy nazwę naszych urządzeń wraz z przypisanymi do nich numerami gniazd SATA. Lub inaczej, co i tak nas czeka, ściągamy obudowę komputera i po kablu namacalnie dojdziemy do naszego urządzenia. Przed każdą ingerencją w komputerze odpinamy każde zewnętrzne elektryczne zasilanie doprowadzonego do naszego komputera. Po przepięciu urządzeń z linii cztery i pięć wkładam mój dysk do gniazda pod jak najmniejszym kątem nachylenia i do momentu, aż zaskoczy listwa ze stykami. Potem dociskamy pamięć i przykręcamy ją dedykowaną śrubką, która powinna znajdować się wraz z zakupem płyty głównej.
Dodam jeszcze, że dla osób, które już nie mają miejsca, gdzie podpiąć kable z urządzeń SATA, jak w moim przypadku potrzebuję aż dwóch dodatkowych miejsc, to rozwiązaniem może być karta rozszerzeń pod P C I Express i jedną z takich krótko omówiłem w tym oto materiale, do którego odsyłam zainteresowanych. Natomiast wracając do tematu, uruchamiamy komputer ponownie i przechodzimy do BIOSu.
Przeczytamy, że dysk jest widzialny, a urządzenia, które musiałem przepiąć w inne gniazda SATA, również powinny pracować poprawnie. Jeżeli jednak nadal nie widzisz swojego urządzenia, to zaktualizuj BIOS do najnowszej wersji. Teraz ładujemy się do systemu Windows i tutaj od razu udajemy się do panelu zarządzania dyskami, gdzie Windows sam wykrył nowy dysk i domaga się jego zainicjowania w systemie. Tak też robimy, klikając na OK. I pomimo wykonania poprawnych czynności, to eksplorator Windows nadal nie widzi dysku. Wracamy znów do zarządzania dyskami, odnajdujemy z listy nasz nowo zainstalowany dysk i z menu kontekstowego myszki wybieramy nowy wolumin prosty. Tutaj możemy podzielić dysk na partycje, dalej przypisujemy literę do Samsunga, ustalamy system plików na N T F S i nadajemy mu dowolną nazwę. Teraz nośnik danych jest już widziany w eksploratorze plików.
To już wszystko, moi drodzy. Mam nadzieję, że materiał filmowy okazał się dla Ciebie pomocny, wiedząc już, na jakie kwestie należy zwrócić uwagę, kupując i instalując nowy dysk NVMe. W razie pytań śmiało piszcie pod filmem, a ja dziękuję za łapę, suba, no i do zobaczyska.